Cześć, cześć, siemanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery. Yy, Mameda Kalidowa, oczywiście. Przejdźmy sobie do medi społecznościowych. Yy, twierdzi, że nigdy nie zaakceptowałeś, po prostu nie był dobry moment. Jaka typowy zawodnik walczy tylko z typowymi zawodnikami, nie bije się z kimś, kto nawet nie dorasta mi do pięt. Yy, Okej. Okay. Ewolucja zawodnika, bo ostatnio nam się zapomniało. Prawda, szybkość ciosów rękoma, 228 punktów mamy, także całkiem, całkiem w porządku. Blok, celność, Teraz szukamy czegoś za 22 punkty, 21, Brona, obronę przed poddaniami o sobie weźmiemy za 21 punktów. Elegancko 200 punktów rozdane, szybkość ciosów rękoma na 5, na 5 gwiazdek wbite, miejsca na tu nie ma jeszcze bo nie jesteśmy jeszcze mistrzem UFC ale bez zbędnego przedłużania przechodzimy do walki z Brendanem Allenem szczytowa forma, średni szum medialny eee, siódme miejsce w rankingu, u nas 14-0 rekord tak właśnie to wygląda Tail of the tail 3 lata starszy, 5 cm wyższy i 3 cm wyższy, Now, wyższy zasięg Bruce Buffer. Bruce Buffer in the octagon ta walka to 3 rundy w UFC Middleweight division, out of the blue corner, to jest prawdziwy zawodnik. Chyba. Nie znam. Jeśli mam być szczery, nie wiem czy to dobrze czy nie. Brendan, ale... może jakbym zobaczył ee, prawdziwego? Oj, kurwa, no. Okej, okay, to jest szansa dla niego, więc on będzie próbował jak najbardziej. Ale nie wie z kim walczy. Okej, okay. ja też mogę. Eee, Supermana wypuścić gościu. Okej, okay. okej. Okay. Oj, ale mnie. Oj, jakby to trafiło, to był przypał dla niego. <laughs> Big K Flush. Pięknie. Yeah. Okay, okay. No właśnie kurwa. Okej, okay, Unik robi no Brendan, ale no kurte, ty, ja myślę, że to jakiś randomek. Pięknie. Nie pięknie. i ah, obala tym razem. No i przetoczenie od razu. Okay.

we'll check out All right, Half Guard position here, DC. You have an extra hop in your step when you talk about fighters working out of this half. Oh man, I'm like Half Guard as a top fighter. Playing nicely. Half Guard as a bottom fighter. Don't want to be there. Very dangerous. Okay. Rozecia okay, okay. boczna. The position of the underhook it opens up so many opportunities for you to either escape right. or sweep. While working pretty effectively from the top here, nice ground and pound by Brendan Allen. These ground strikes are starting to add up. Nice movement to avoid the strikes from the top. Making all these shots count. All right, so pretty good damage here with the ground and pound. Nothing superficial Think, about yeah. these strikes; they are oh. intending to harm. Oh yeah, he's landing dog. very accurately, and he's landing to get damage off. Postures up now and lands a devastating Think strike. Yeah, today. ground and pound. Well, hard to win fights in mixed martial arts from the bottom, but nice work here in that position by Allen. Okay. I'm going to try to take his opponent back here and he does. Inside now? I mean, he went right into his full guard. What does he do? He's going to try to advance himself to give him more of an advantage. Oh, I'm going to try to get here. Triangle choke is locked in. Trying to guard pass here, not today. Not today. 36 sekund do końca pierwszej rundy. No i proszę bardzo, pięknie. 10 sekund do końca rundy. Koniec. Koniec rundy numer 1. Runda chyba nasza. Więcej do więcej kontroli w parterze. Ale dobra walka. What around it was and how about that flying Superman punch at the end of the round? Not a lot of fighters will try it. He pięknie. did he executed and it worked, right? No discouragement from his opponent oh, To make him not try right, right. right. oh, it. Nice body kick Pink, there. Yeah. Pink, yeah. Allen gets hit with that hook shot. There, he's got to be careful to not allow the offense to follow up here. He looks like Pac-Man. All Alright. Alright. So now blood is a factor. You see that he has been opened up in that eye area. Yeah, he's got hit in the eye. It's not as a cut, but he's yeah. too much now. Oj, no i nos, nos poszedł albo szczęka. A okay. Pięknie. Aj, obala, Brentan. Okay. Submission looks tight. Oh, might get the win here by finish. Oh, he is out. How good is that? That is phenomenal submission defense by this young man. Well, he's on his back, but he's moving his head on the ground pretty well defensively. <laughs> wow. Okay, got there. Trying to pass the guard here, but a nice job by the bottom fighter. Defense. Bottom fighter did a fantastic job of following with his hips. Making Think, sure he yeah. blocked any attempts to get past his guard. Ooh, elbow from the bottom lands to the head. Are working on the ground here. His opponent's feet on the hips. Nice shots landing from the top position. Okay. Can't get it. Good awareness by the defensive player. Okay. Flight. Oh, and there's another ground strike for good measure. Oh, nice elbow. Oh trying to pass here but to Kembe Matumbo style. Oh no, yeah. Great job blocking that pass by the bottom fighter. I need you to scramble. Okay, scramble. Why's the referee not seeing enough action? No. Okay. Sędzia nas powstaje. Połowa praktycznie rundy drugiej. Oh, that right eye is looking pretty swollen now. Might be shut before too long. Okay. Oj.

Ilia Topuria jest aktualnie mistrzem wogi lekkiej I widziałem ba, już bardzo dużo, dosłownie jest 3 albo 4, jak nie z 5 opinii na ten temat, znaczy nie na ten temat, ale opinii na temat tego Kto jest w stanie powstrzymać Ilię Topuria I bardzo dużo osób mówi, że tą osobą może być Mateusz Gamrot Co wy myślicie? Ja myślę, że może tak być Poddanie, runda druga Yy, druga minuta, 46 sekunda. 237 tysięcy zarobione. 128 tysięcy fanów. 1,4% kariery. Nowy rekord jakiś. Premier za walkę wieczoru. Aktualizacja kontraktu. Sprawdźmy tutaj. O, czy on jednak miał więcej kontroli w parterze. Jak wyglądała pierwsza runda dla nas? 10-9. Druga tak wyglądała. Nie wiem. Ciężko stwierdzić. Nowy kontrakt na 4 walki. 300 tysięcy udział. 300 tysięcy wygrana ukończ następującą liczbę walk w pierwszej rundzie, jeden myślę, że damy radę o, Corey Hagen zostaje nowym mistrzem Merab chwili przegrywa przez TKO a my sprawdzamy z kim zmierzymy się w następnej walce czwarty numer w rankingu i numer pierwszy Izrael Adesania pięć tygodni do walki, oczywiście, oczywiście to sobie przechodzę do treningu, nie widzę się z wami po kolejnych przygotowaniach czas. Yy, na walkę oczywiście, najpierw media społecznościowe to y, moment Kalidow to taka fight łapa, założy się, że nie da rady zablokować nawet połowy ciosu przeciwnika, najpierw zablokuje uderzenia tamtego gościa, a później zablokuje Ciebie. Widzę same zalety I ewolucja zawodnika, 94 punkty, coś tu mamy do odbudowania, yy, Trzy rzeczy, czyli celność, ofensywa przy poddaniach oraz obalenia. Regeneracja na 5 gwiazdek, odporność na rozcięcia na 5 gwiazdek, uderzenia w klinczu na 3 gwiazdki. Yy, I przechodzimy jako 4,5-gwiazdkowy yy, zawodnik do walki z Izraelem Adesanią. Szczytowa forma średni szum medialny. 15.04 miejsce w rankingu. Izrael Adesania 29.6, pierwsze miejsce w rankingu.

Ready to fight. Ready. Ready to the surprise of some, he won his last fight by submission. So, with momentum, he enters this, the highest profile spot of his career, trying to keep that obvious momentum going. Can he realize the UFC title shot by the end of the year? That remains to be seen. Okay. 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 Latające kolano od Izraela Odesani. Dużo wyższy jest od nas, dużo dłuższy. Oj. Pięknie. Oooo! I ląduje na ziemi w pierwszej minucie Izraela Adesania, i to jest koniec! 49 sekund, proszę Państwa, tyle Mamed Mamedowi zajęło zajęcie się Izraelem Adesanią. Piękny e, tutaj w front kick. Usadzający na ziemi Izraela. Oj, pięknie na szczękę siadło. I była to tylko kwestia kilku ciosów do bicia. Dosłownie dwóch. I mamy Khalidov Wow, to co jeszcze jedna walka. 49 sekund. Well, 49 sekund rundy pierwszej, 375 tysięcy zarobione. 58 tysięcy fanów, 0,8% kariery. Jedna aktualizacja. No, dużo tu się nie zdążyło zadziać. Statystyki na moją stronę: przez hmm, znaczące trafienia tak samo, no ale walka trwa 49 sekund, także. Będziemy sprawdzić, z kim zmierzymy się w następnej walce. Jeszcze w tym odcinku, ta walki numer pierwszy w rankingu, walka z numerem siódmym Antonem Hernandezem. Może to sobie odrzucimy. Na czwartym miejscu Robert Whittaker. To sobie przyjmiemy. Twój mamy. Triebskich może nam podziękować, jeśli nie dołożymy starań, żeby narobić szumu wokół walki. Baba, baba. Ba. Przechodzimy do tygodnia walki. Szybki, a tutaj kurde szybko się nam wszystko zrobiło. 70 punktów ewolucji i przejdźmy, może trochę ten grappling trzeba podnieść. No, i przechodzimy sobie do walki. Oczywiście szczytowa forma, średni szum medialny. Robert Whittaker 28:8. 16:0 pierwszy numer w rankingu u nas, u niego czwarty, z tego co pamiętam. 8 lat starszy, ten sam wzrost, 3 cm krótszy. Zasięg po stronie Roberta Whittakera. Introducing first, fighting out of the blue corner, ladies and gentlemen, presenting the former UFC Middleweight champion of the world, Robert the Reaper. The Reaper, no, gorąc jak chuj, nie, Jest jakaś tragedia ogólnie. Are you ready to fight? Eh. Eee... Proszę Państwa, Robert Whittaker. Ok. Ok. Trzeba tu wygrać tą walkę, kurwa, jego macie? Pinky in bunches as he lands another combination they're Really doing a nice job stringing the shots. He's doing a great job of stringing the shots together and also just mixing up the target and the attacks. Great job finding different places for strikes. Okay, tornado zablokowane. Well, he misses with the left punch there.

Ao. Okay. Uderzenie w tył głowy sędzia. Oj. Ogłuszony Mamet. Oj, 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 przypał dobra, trzeba się skupić. Oj, i wyciąga nogę, kolejne ogłuszenie.

Strike lands. Now he looks try chase down We might get a stoppage here. No, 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 no. Whitaker's looking to pass from full guard into half guard here, but he's denied. Oh, good submission attempt now. That one looks tight. Oh, Oh, the hard ground and pound strike lands, and that has caused some swelling or so it appears.

Siedem, sześć, pięć, i to jeszcze nie jest koniec. Koniec rundy pierwszej. No, przypał u Mameda. Relex. Tutaj. Knockdown dla Roberta Whittakera w rundzie numer jeden. Żuwik przybijamy. Aha, okay. okay. nie Aha. Niemiło. Oj, nos, nos rozcięty. Ja nie mam, coś, ja nie mam kurwa tej już w kondycji, o chuj chodzi. O, pięknie, mm, nie ma obalenia. Gdzie jest moja kondycja? Co się z nią stało? Piękny kolejny front kick, trafiony. Pięknie! Oj! I'm not, I don't know. Head. If you take a hook like that, you are on wobbly Okay. Right, same bat time, same back channel. You think he's gonna look to set up that hook again here? I mean, what? you can see it, John. You can see him doing it. You can see him sneaking looks to see where that hand is going to be. He's sneaking looks because he's gonna find the opportune time to drop that big hook over the top.

A, i obala, Robert, przechodzimy do pełnej gardy od razu. Balacha mm. wydostaje się.

jeszcze nie. Okej. Okay. Duszenie z zapleców. I odklepuje Robert Whittaker poprzez duszenie z zapleców. Ale spójrzcie na twarz Mameda, to nie była łatwa walka, to była zajebiście ciężka walka. I odklepuje Robert Whitaker, wygrywamy tą walkę, poddanie w trzeciej minucie 39 sekundzie rundy drugiej. 410 tysięcy zarobione, 125 tysięcy fanów, 4,5% kariery, dwie kontuzje. Tutaj ewidentnie prowadził Whitaker i dokładnie tak pierwszą rundę wygrał, druga raczej też zapowiadała się dla niego. Eee, naprawdę bardzo ciężka walka, teraz sprawdźmy z kim zmierzymy się w następnej walce. Na początku następnego odcinka Sean Strickland, proszę państwa Który jest mistrzem, 5 tygodni przygotowania Ale to już w następnym odcinku I jak na razie to było na tyle, jeżeli film wam się spodobał Zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, strzelcie suba Jak jesteście nowi na kanale, bądź po prostu tego suba nie macie To byłem ja, czyli Cyklop To była kariera Mameda Kalidowa W UFC 5, ja się z wami żegnam Do zobaczenia w następnym odcinku I na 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 Nie ra.